Yo, siemanko, z tej strony Leon i dzisiaj będziemy sobie grać w Five Simulator. Przytryhardowałem trochę. Będzie do Jokera, link w opisie. Wpadnijcie. No i zostawcie subka i łapkę w górę z dzwoneczkiem. No. Sobie klikam. Dzisiaj będzie taki odcineczek, taki normalny. Mamy kolejnego magicznego o Unkamo one. Jakiego magicznego? Dobra, mamy sobie takie statystyki. Pety mają. Wbiłem sobie Magic, jak widzicie. Przytryhardowałem, jak widzicie. 5 godzin grałem. Tyle powera. Jeden nie tutaj się nie zmienia, tutaj też. Tutaj tak się zmienia. Tu się zmienia, tu się nie zmienia. Tu się zmienia i tu się zmienia. No. Więc sobie idę otworzyć pety. Ja chciał poprosiłbym legendę. Legendę. No i pod tym filmem poproszę 7 łapek w górę, 7 łapek w górę. Jak zrobicie 7 łapek w górę, nie. Dobra, 5 łapek w górę jak dacie, to dodaję kogoś z komentarzy. Nie musi być pod tym filmem. Wystarczy jaki byle jaki film. Mi to tak gdzieś jak przychodzi. Zobaczcie, kto napisał, kto chce być w moich zaj. No i co? Mamy już drugiego toksycznego doga. Zrobimy sobie może do Galaxy. Kolejny raz otwierać. Mam laki razy 3. No więc opłaca się, opłaca się.
Dzisiaj będą dwa filmy, bo dzisiaj trzech nie mogę wstawić, chyba że mi się będzie nudzić, to może. Mamy już dwa toksyczne uncommony. Sobie przyciągniemy, żeby zobaczyć, jak to jest. No dobrze. Sobie teraz może idziemy pakować. A po odcinku może nawet będę mieć same ekwipunek wypełniony Galaxy, Galaxy, Galaxy. A teraz sobie chwilkę poćwiczę. Chwilę nie poćwiczymy. Patrzcie. Sobie tutaj. Jak pod tym odcinkiem do jutra będzie 20, no to dwie osoby dodaję. Pod tym filmem. A najlepszy film to jest z YouTube Simulatora. Tak. Najsłabszy ten? A nie, najsłabszy ten. O. Sobie tutaj. No i idziemy po 20 subskrypcji. Lecimy też po 400 wyświetleń na całym kanale, a my tymczasem mamy 400 i 200 tysięcy. Dobra.
Ale będzie tryhard. O, jakie mam ulepszenia? To ja mam. To mam. Tego raczej nie zrobię. To zrobię. To ja też zrobię. To też zrobię. To też zrobię, tego nie. Znaczy, otwieranie jajek. Ja raczej nie będę tam, nie wiem, w topce. No i dzisiaj będzie event z, znaczy z Fightman. Więc polecam. No i co? Angel Hydra. Rebirthów nie będę robił, bo mi się nie opłaca, bo będzie event dzisiaj. Mi się nie opłaca. No dobrze, przynajmniej wbiłem mag. Bo jakbym nie był tak w sumie, że właśnie będę traktować petki. Myślcie mi po stówę. W ogóle kogoś mi to wyleciało. Ten mythical. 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 I chłop tyle legend dropnął. Slowman, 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 slow. Ale to slowmanów. Tyle zrobił. Dobra, widzowie.
Film już trwa. Widzowie, może wbijemy to cool, nie wiem, jak to się nazywa. Jakiś cool, nie wiem. Powera. No w powerze. Myślę, że wbiję topkę w powerze. Ale tego jeszcze nie wiem. Tu, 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 tu. W ogóle to taka przebitka. Że takie 0 rebirthów. 27, 194, no i 9000, dobra, wbija. 9009 kropka 800, nie, 985. O. <laughs>